Moja rodzina zostawiła mnie samego w lesie, gdy miałem szesnaście lat. Sześć lat później moja matka pojawiła się w mojej pracy, szlochając. Miałem szesnaście lat, gdy moja rodzina próbowała mnie zabić. Nie użyli pistoletu ani noża. Po prostu odjechali i zostawili mnie w lesie na śmierć. To miał być wyjazd kempingowy. Moi rodzice i mój starszy brat Kamil pojechaliśmy cztery godziny w góry, środek niczego. Bez zasięgu telefonicznego, bez innych kamperowiczów w pobliżu. Myślałem, że to dziwne, ale nie kwestionowałem tego. Nigdy niczego nie kwestionowałem wtedy. Rozbiliśmy obóz. Tata kazał mi iść zbierać drewno na opał. Powiedział, że potrzebujemy dużo, bo będzie zimna noc. Poszedłem do lasu z torbą i zacząłem zbierać patyki i gałęzie. Byłem poza obozem może trzydzieści minut. Gdy wracałem w stronę obozu, usłyszałem, jak ojciec rozmawia. Zatrzymałem się za drzewem i słuchałem. Powiedział, jeśli chce przeżyć, sobie poradzi. Mama powiedziała, że nie jest pewna tego. Kamil powiedział, że w porządku. Kamil powiedział, że i tak jestem dziwny i nikt za mną nie będzie tęsknić. Ojciec powiedział, że to jedyny sposób. Powiedział, że nie mogą już sobie na mnie pozwolić. Powiedział, że jestem ciężarem. Powiedział, że pieniądze z ubezpieczenia na życie pomogą im bardziej, niż ja kiedykolwiek pomagałem. Stałem tam, trzymając drewno na opał i nie mogłem się ruszyć. Nie mogłem oddychać. Obserwowałem, jak pakują obóz. Obserwowałem, jak ładują wszystko do ciężarówki. Obserwowałem, jak mama rozgląda się po raz ostatni. Potem obserwowałem, jak odjeżdżają. Nie wołali mojego imienia. Nie szukali mnie. Po prostu odjechali. Miałem szesnaście lat. Sam w lesie. Bez telefonu, bez jedzenia, bez wody, bez pojęcia, gdzie jestem. Szedłem przez trzy dni. Piłem z strumyka i miałem nadzieję, że mnie nie zachoruje. Jadłem jagody, o których modliłem się, że nie są trujące. Spałem w ziemi i drżałem całą noc. Czwartego dnia znalazłem drogę. Kierowca ciężarówki mnie podwiózł. Zawiózł mnie do szpitala. Byłem odwodniony i głodny i pokryty ugryzieniami owadów. Przyjechała policja. Zapytali, co się stało. Powiedziałem im wszystko. Zadzwonili do moich rodziców. Rodzice powiedzieli, że uciekłem. Powiedzieli, że jestem kłopotliwy. Powiedzieli, że mam problemy psychiczne i wymyślam historię. Powiedzieli, że szukali mnie godzinami, zanim się poddali. To było ich słowo przeciwko mojemu. Byłem nieletnim bez dowodu. Policja uwierzyła rodzicom, ale odmówiłem powrotu. Powiedziałem, że wolałbym pójść do domu dziecka, niż wrócić do domu z ludźmi, którzy zostawili mnie na śmierć. Stan umieścił mnie w systemie. Spędziłem dwa lata skacząc między domami, dopóki nie osiągnąłem pełnoletności. Pracowałem w fast foodzie. Zdałem maturę eksternistycznie. Oszczędzałem każdy grosz. Sam sfinansowałem sobie studia w koledżu społecznym. Dostałem pracę w firmie logistycznej. Awansowałem. Do dwudziestego drugiego roku życia byłem kierownikiem zmiany zarabiającym przyzwoite pieniądze. Miałem mieszkanie, miałem samochód, miałem życie. Zbudowałem to wszystko sam z niczym i nikim. Nie myślałem o rodzinie. Całkowicie ich zablokowałem. Zmieniłem numer telefonu. Przeprowadziłem się do innego województwa. Stałem się dla nich duchem. Myślałem, że nigdy ich więcej nie zobaczę. Myliłem się. W zeszłym miesiącu byłem w pracy. Byłem w biurze, robiąc papierkową robotę, gdy jedna z koleżanek zapukała do drzwi. Powiedziała, że w holu jest kobieta pytająca o mnie. Powiedziała, że kobieta płacze. Wyszedłem do holu i się zatrzymałem. To była moja mama. Wyglądała starzej, chudszej. Włosy były teraz siwe. Stała tam z łzami spływającymi po twarzy. Powiedziała moje imię, jakby to była modlitwa. Powiedziała, że w końcu mnie znalazła. Powiedziała, że szukała przez dwa lata. Nic nie czułem. Zapytałem, czego chce. Zaczęła szlochać mocniej. Powiedziała, że jej przykro. Powiedziała, że popełniła straszny błąd. Powiedziała, że Kamil jest chory. Powiedziała, że potrzebuje przeszczepu nerki. Powiedziała, że przetestowali całą rodzinę i nikt nie pasował. Powiedziała, że jestem jego jedyną nadzieją. Poprosiłem, żeby to powtórzyła. Powiedziała, że bez przeszczepu ma może sześć miesięcy. Powiedziała, że jestem jedynym, kto może go uratować. Spojrzałem na matkę. Tę kobietę, która spakowała obóz, gdy zbierałem drewno na opał. Tę kobietę, która odjechała, nie oglądając się za siebie. Tę kobietę, która powiedziała policji, że jestem kłopotliwy i wymyślam historię. A teraz chciała, żebym oddał kawałek swojego ciała bratu, który powiedział, że nikt za mną nie będzie tęsknić. Powiedziałem nie. Chwyciła mnie za rękę. Powiedziała, że Kamil umrze. Powiedziałem, że doskonale rozumiem. Powiedziałem, że Kamil to ten, który mówił, że jestem dziwny i nikt za mną nie będzie tęsknić. Powiedziałem, że może miał rację. Może nikt za nim też nie będzie tęsknić. Powiedziała, że popełnili błąd. Powiedziała, że nie myśleli jasno. Zapytałem o ubezpieczenie na życie. Jej twarz pobladła. Powiedziała, że nie wie, o czym mówię. Powiedziałem, że słyszałem wszystko tego dnia. Powiedziałem, że słyszałem, jak ojciec mówił o pieniądzach z ubezpieczenia. Powiedziałem, że wiem dokładnie, dlaczego mnie zostawili. Nie miała nic do powiedzenia. Powiedziałem jej, żeby wyszła. Powiedziałem, że jeśli wróci, zadzwonię na policję. Upadła na kolana tam w holu mojego biura i błagała mnie, żebym uratował Kamila. Powiedziałem współpracownikowi, żeby zadzwonił po ochronę. Została wyprowadzona, krzycząc moje imię. Zostawili mnie w lesie na śmierć dla pieniędzy z ubezpieczenia. Teraz Kamil umiera i też może się uratować albo nie.